Uwielbiam liczyć pieniądze. Ojej, ale tu się zimno zrobiło. Brrr. Nawet kominek mnie już nie ogrzewa. Hmm. Wiem, trzeba go nakarmić. To powinno wystarczyć. O wiele lepiej. Ale zimno, nie czuję palców. Wow, popatrz. Już mi cieplej. O, i to by było na tyle. Zrób coś. Może trzeba stuknąć. Nic z tego. Świetnie, zamieniam się w bryłę lodu. Muszę coś wymyślić. Aha, wiem. Trochę postukamy. Udało się. O, topnieje. Co zrobiłaś? Naprawiłam telewizor. I co ty na to? Wow, super! Jesteś cudowna. Oj tam, to nic takiego. O, ciepła jesteś. Ho, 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 kolejny prezent. A! Mikołaj! Cieszę się, że przyszedłeś. Chcę kucyka i jeszcze kogoś, kto będzie po nim sprzątał. Pójdę już, mam dzisiaj dużo pracy. A? Nigdzie nie pójdziesz. Wiesz, ile ja mam dzisiaj prezentów do rozdania? Nie słyszałeś? Bierz się do roboty. A więc chcę kucyka stajennego, samochód, telefon, kamerdynera, nową łódź, bo tatuś mi nie chce swojej pożyczać, szczeniaczka, diamenty, więcej diamentów i to chyba wszystko. Jesteś pewna, że o niczym nie zapomniałaś? Muszę iść. Nie tak szybko. No weź. Ja też mam listę. O wiele krótszą. Chcę okulary przeciwsłoneczne. Tylko tyle? Ech, po świętach lecę na jakieś wakacje. To ostatni dom. Co za noc. Uff, muszę zacząć ćwiczyć. O proszę, ciasteczko i mleko. Super. Wyglądają przepysznie. Ała, mój ząb! Nie będę tego jadł. Przynajmniej jest mleko. Pić mi się chce. Mmm. E, ojej. Uuu, mój brzuch. Niedobrze. O, o. Mikołaj musi iść do toalety. Spać mi się chce. Hej, Mikołaj był u nas. Co tak krzyczysz? Patrz. Wow, prezenty. Sprawdźmy, co to. Wow, ale ich dużo. To będą wspaniałe święta.
Kolejne prezenty, panienko. Ile ona ich dostała? Plecy mnie już bolą od dźwigania. Uuu, teraz ten otworzę. Ciekawe, co to? Złoty iPhone. Przecież chciałam diamentowego. Ech, irytujące. Nie. Ale mięciutkie. Może być. Pyszne ciasteczko. Tylko dla mnie. Ale on jest słodziutki. Będzie mi smakował. Lubisz mleko? Muszę się ogrzać. Jest tak zimno. Ach, ale fajnie. Moje ciastko! Połamałaś je! Nie! Ojej, spokojnie, nie chciałam. Spójrz tylko, nie ma głowy. Czekaj, naprawię to. Nigdzie nie idź. Weźcie rękawiczkę i rozerwijcie ją w tym miejscu. Teraz włóżcie do środka watę. Wypełnijcie nią całą rękawiczkę. Zaszyjcie otwór. Jeszcze chwila. Ozdóbcie ją, żeby wyglądała jak piernikowy ludzik. Na koniec namalujcie mu uśmiech. Super, wygląda na zadowolonego. Hejka, słyszałem o twojej tragedii. Proszę, weź tego ludzika. Podoba ci się? Jest dla ciebie. Serio? Dla mnie? Dzięki. Dziękuję, jest cudowne. Proszę, a to dla ciebie. Wow, naprawdę? Fajna ta zamiana. Mmm, dobry ten ludzik. Wow, skarpety. Tylko tyle? Ech. Żenada. Hmm, kluczyki? Tylko do czego? Do księżyca? Super! Zawsze o tym marzyłam. Ciekawe, czy działają. Wszyscy będą mi zazdrościć. Skarpetki? Tak, ale super! Dzięki, Mikołaju. Różowa dla mnie. Czy może jednak niebieska? Wiem! Ale wygodne, ja to mam szczęście. O, hej. Hejka. I buziaczek, mua. O M G. Eee, co jest?
Przecież są święta, a ty nie masz żadnych dekoracji. Nie widzę nawet Mikołaja. Wiedziałam, że o czymś zapomniałam. Co ty na to? Wow, i to ja rozumiem. Ale choinka jakaś taka uboga. Proszę cię, żaden problem. Hmm, to jeszcze nie to. Żartujesz sobie? Dobra. Wciąż czegoś jej brakuje. O, to się nazywa choinka. Nareszcie. Pieniądze rozwiążą każdy problem. Hmm, nie ma tu nic ciekawego. Przyniosłam ozdoby. Super, ubierzmy choinkę. Eee, albo i nie. Spokojnie, wiem co robić. Kokardka i ała! Nie. Wygląda fajnie, ale czym będziemy zamiatać? Tada! Eee. To się raczej nie nada. Fajnie wyglądam, ale dobra. Weź to. Czekaj. Mam świetny pomysł. Daj mi chwilę. Weźcie pustą butelkę, najlepiej zieloną. Odetnijcie spód i rozetnijcie wzdłuż aż do szyjki. Powtórzcie z każdej strony. Następnie rozłóżcie ją w ten sposób. Stopcie nieco brzegi nad świeczką. Umieśćcie ją na kiju. Załóżcie więcej butelek. I tada! Macie choinkę. Patrz! Wow! Mamy choinkę! Ale piękna! I nie kłuje jak kaktus. Dobra robota. Czegoś tu brakuje. Mamy jedzenia. Hmm, co tu się dzieje? Święta bez jedzenia to nie święta. Hmm, to robota dla Mikołaja. Nie obchodzi mnie, że są święta. Ma być zrobione. Czekaj, co się dzieje? A? Mama? Patrz, ile tu jedzenia! To jakiś cud! Cieszę się, że tu jesteś. Pycha! Wesołych świąt, kochanie! Ho, ho, ho! Mikołaj ma też coś dla ciebie! Włożę to do środka. Zamieszamy? W której skarpecie jest prezent? Wesołych świąt! Święta to magiczny czas, który warto spędzić z najbliższymi. Grubość portfela nie ma znaczenia. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi. Niech też poczują magię świąt. I subskrybujcie nasz kanał, żeby znaleźć się na liście grzecznych dzieci. Wesołych świąt!